W czwartym tygodniu Wielkiego Postu, w środę, na Eucharystii przychodzi słowo życia. W dniu wczorajszym słuchaliśmy proroka Ezechiela, który mówił o wodzie życia, wodzie, która wypływa ze świątyni. Dzisiaj inny wielki prorok, Izajasz. Prorok, który był posłany do narodu w momencie, kiedy naród był na wygnaniu, aby przynosił im nadzieję. I dzisiaj słyszymy piękne proroctwo, które właśnie mówi o uwolnieniu więźniów, o tym, że Pan Bóg pragnie zawrzeć przymierze ze swoim ludem, przymierze wieczne. I my widzimy, to przymierze realizuje się w osobie naszego Pana Jezusa Chrystusa, który przychodzi, umiera za nas, zmartwychwstaje i w sposób szczególny zawiązuje z nami wieczne przymierze. Właśnie przez to, że Bóg stał się człowiekiem, że Bóg, Jezus Chrystus, umarł za człowieka i zmartwychwstał. I te przepiękne słowa, które przychodzą dzisiaj do nas, które Pan Bóg mówi, czy może niewiasta zapomnieć o swoim dziecku, a nawet gdyby ona zapomniała, ja nie zapomnę o Tobie. Myślę, że jest właśnie tym pragnieniem Boga, abyśmy doświadczali tej niesamowitej miłości, którą Pan Bóg ma dla każdego z nas. W dzisiejszej Ewangelii widzimy Jezusa Chrystusa, który mówi o bardzo głębokiej relacji do Ojca. Mówi to w kontekście czynienia cudów, ale właśnie mówi o tej głębokiej relacji, którą Syn ma z Ojcem. Głęboka relacja miłości. To jest pragnieniem Pana Boga, aby wprowadzić człowieka, aby konkretnie wprowadzić Ciebie właśnie w tę relację miłości. Dlaczego? Ponieważ to miłość zaczyna wszystko i miłość kończy wszystko. Wydarzenie zbawienia jest bardzo ważnym wydarzeniem, ale to jakby nie ono jest w centrum tego przesłania, które Bóg ma dla nas. Nie jest przesłanie, że Bóg pragnie nas tylko zbawić, tylko że Bóg robi to w miłości i właśnie do tej komunii miłości, którą mam Syn z Ojcem w Duchu Świętym, do tego Pan Bóg pragnie Cię wprowadzić. I tym ma być przygotowanie do Paschy. Pascha to przejście Pana, które ma dokonać tego nowego życia w nas, ma wypełnić wszystkie obietnice. Chodzi o to, żeby Bóg wprowadził nas do rzeczywistości życia w samym sobie. Tego życzę Wam i sobie, żebyśmy właśnie wchodzili w tą rzeczywistość miłości Boga. Przychodzą różne choroby w naszym życiu, są trudności, nie radzimy sobie z wieloma rzeczami. I właśnie przychodzi to słowo Księgi proroka Izajasza, który mówi, jeżeli jesteś więźniem, wyjdź na wolność, jeżeli jesteś w ciemności, zobacz światło. Skąd? Ono pochodzi z nas? Nie. My jesteśmy grzesznikami, ale Bóg kocha grzesznika. Bóg przychodzi, aby tego grzesznika zbawić. Życzę Wam i sobie właśnie tego doświadczenia, żebyśmy wchodzili w te relacje z Bogiem. Słowo Boże właśnie jest tym źródłem, tym miejscem, w którym możemy wchodzić, doświadczać tego, że Pan Bóg bardzo nas kocha. Więc tego doświadczenia Właśnie wyswobodzenia z niewoli egoizmu, egocentryzmu, kręcenia się wokół siebie, wyzwolenia ku wolności dzieci Bożych, którzy mają świadomość, że nie są sierotami. Dzisiaj widzimy dramat wielu sierot na Ukrainie. Dzieci, które nie mają rodzin, nie mają rodziców, są bezbronne. Ty nie jesteś sierotą. Masz Boga Ojca. Masz Boga, który jest Twoim Ojcem, który pragnie troszczyć się o Twoje życie i pragnie Cię prowadzić z miłością. Oby Pan Bóg dawał nam właśnie to doświadczenie, żebyśmy naprawdę mogli poczuć się synami w Synu, abyśmy mogli poczuć się ukochanymi przez Boga. A tak jest rzeczywiście. Pan Bóg sprawił to w momencie Chrztu Świętego i pragnie, abyśmy odkrywali to i żyli tą pełnią już tutaj na ziemi, nie dopiero po śmierci, ale już tutaj, na ile to możliwe, tu na ziemi, aby po śmierci już w pełni kosztować tej pełnej komunii z Bogiem. Ale ona zaczyna się tutaj na ziemi i niech tak się stanie. Amen.